Siemano, w dzisiejszym odcinku witam Was w powiecie ropczycko-sędziszowskim. Przed Wami jednostka OSP Ropczyce Śródmieście. Bardzo fajny, ciekawy tabor pojazdów. Mamy tutaj nową Skanię, mamy Jelcza pozyskanego z PSP oraz inne wozy, które już za chwilkę zobaczycie. Serdecznie zapraszam do oglądania. Siema, dzisiaj znajdujemy się w powiecie ropczycko-sędziszowskim, jednostka OSP Ropczyce. Ze mną są panowie dwóch Marcinów. Cześć chłopaki.
Witam.
Witam, witam. Chłopaki, powiedzcie mi coś na początek na temat waszej jednostki, od kiedy działacie, kiedy wasza jednostka została założona.
Nasza jednostka została założona w 1887 roku.
W Ropczycach w tej chwili siedziba jako jednostki jest w Ropczycach na Krótkiej, ale remiza jest wybudowana na osiedlu Brzyzna przy ulicy Ogrodniczej, gdzie się właśnie znajdujemy.
Mhm.
Tu są nasze garaże, stąd wyjeżdżamy do akcji. Jeśli chodzi o działalność, no to w 2010 w grudniu weszliśmy do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Mhm, okej.
No i od tej pory działamy bardzo aktywnie w wyjazdach, czego dowodem jest w tym roku jest już 42 wyjazdy, licząc z zabezpieczeniami i ćwiczeniami.
Mhm.
W tamtym roku mieliśmy drugie miejsce na Podkarpaciu, było to 192 wyjazdy z zabezpieczeniami i ćwiczeniami.
Mhm.
Poprzedni rok również.
Jeszcze poprzedni rok tak samo było drugie miejsce względem Podkarpacia.
Mhm.
Także staramy się pomagać wszystkim i działać cały czas regularnie.
Jasne. To jak już przy wyjazdach jesteśmy, to tak Was zapytam na Waszym rejonie, terenie, do czego najczęściej te wyjazdy się u Was trafiają?
W tym roku akurat jest takie większe nałożenie na pożary, pożary traw, pozostałości roślinnych, ale przede wszystkim to MZ-y, no to do MZ-ów, wypadki, kolizje, jakieś inne, no dużo było w tamtym roku owadów błonkoskrzydłych, usuwanie.
Mhm.
Często zdarzają się wyjazdy po jakichś pogodowych, zmianach pogodowych, na przykład czy połamane gałęzie, czy zalane.
Mhm.
No na razie te ostatnie lata możemy Bogu dziękować, że nie mamy tej powodzi, bo czy w 2009 czy 2010 Ropczyce były zalane, no to wtedy kilka dni, że po prostu cały czas działaliśmy w pomocy wcześniej zabezpieczaniu, później usuwaniu skutków powodzi.
Okej. To jeszcze Was, chłopaki, zapytam tak dosłownie króciutko po jednym zdaniu o Wasze samochody, zanim wyjedziemy sobie w teren. Jeśli chodzi o Jelcza, skąd do Was trafił, ile go już macie? Tak króciutko.
Jelcz trafił od nas, on był w komendzie powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ropczycach, trafił do nas w 2010 roku, w grudniu, wtedy gdy weszliśmy do KSRG.
Mhm. Coś u Was zastąpił ten Jelcz wcześniej?
Jelcz nie, bo wcześniej mieliśmy tylko jeden
Dodatkowym był
Dodatkowo, okej.
samochód, a jak wchodziliśmy do KSRG, no to był wymóg, żeby było przynajmniej dwa średnie minimum.
Mhm.
No i wtedy dostaliśmy tego Jelcza i weszliśmy tym sposobem do KSRG.
Mhm.
Drugim samochodem w tym momencie, jak wchodziliśmy, był Mercedes, który w tej chwili jest no, po prostu już wycofany, bo to był jeden z najstarszych samochodów w rejonie po prostu.
Okej. Mhm. Przechodzimy do Scanii. Coś na temat Scanii mi powiecie?
Scania została pozyskana w tamtym roku, jest to GBA 2,5 przez 36 na podwoziu, znaczy podwoziu Scanii, a karosowane w firmie Szczęśniak. W tej chwili to jest najnowszy nasz samochód, no, testujemy, próbujemy.
Pierwszobojazdowy.
Mhm.
Na razie jest niezawodny po prostu.
Okej. Dalej widzimy tam Craftera z tyłu, Volkswagen.
Crafter tak, Crafter to jest taki samochód, znaczy się GLM, ale dziewięcioosobowy. Kwestia do przewozu osób przede wszystkim, możemy pojechać do jakiejś tam, możemy pompę wrzucić na niego czy coś przewieźć.
Mhm.
I on był zakupiony w 2023 roku przez gminę Ropczyce.
Okej. Mhm.
I po prostu, no i służy nam jakoś dużo do świąt, obsługi świąt, przewóz druhów, przede wszystkim przewóz druhów. Jest to jeden samochód, jeden w gminie, który można gdzieś nim pojechać, przewieźć kogoś, także żeby służył też nie tylko nam, ale całej gminie Ropczyce.
Jasne. Opel Vectra, operacyjny samochodzik.
Też jest pozyskany, przekazany z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ropczycach.
Mhm.
No to jest taki operacyjny, jak sama nazwa mówi.
Jasne.
Czasami czy jakieś obstawy, czy coś, no to jest tak dobrze, można wsiąść, pojechać, nie trzeba dużego samochodu, czy na jakiś sztandarem, czy gdzieś pojechać, czy na jakieś święta, także mamy taki samochód właśnie osobowy, do tego służy.
Mhm. Okej, no i tam widzimy też ponton, to pewnie jakieś akweny wodne, zbiorniki wodne, jak coś się dzieje lub jakieś ćwiczenia pewnie, tak?
Tak, tak, przede wszystkim byłem już tam akcję i dwa razy był przy takich większych w Rzeszowie, jak był wezwana cała kompania i po prostu, a tak przede wszystkim, no to dzięki Bogu na razie tylko ćwiczenia i tego, no ale by trzeba było, to może jechać po całym województwie, czy nawet kraju.
Mhm. Za chwilkę wyjedziemy w teren, pokażemy samochody nieco bliżej, pokażemy też i omówimy sprzęt.
Pierwszy samochód, jaki omówimy, będzie to GCB Jelcz. Bardzo bym Cię prosił, Marcinie, jeśli chodzi na razie o kabinę, ilu ratowników może przewieźć do działań ten wóz?
Jest to samochód Jelcz GCBA 5x24, może przewieźć 6 ratowników, standardowa kabina.
Mhm.
Samochód ciężki, przeznaczony przede wszystkim do pożarów, bo nie ma jakiegoś specjalistycznego sprzętu innego.
Okej. W kabinie podstawowo co znajdziemy? Jakieś radiostacje pewnie.
Radiostacje, deska, szyny, to co się tam zmieściło, to jest w kabinie po prostu.
Mhm. Okej. No to przejdźmy do zabudowy. Pokaż nam tutaj, co w zabudowie tego wozu znajdziemy.
Pierwsza skrytka to jest taka przelotowa, tu się znajdują gaśnice, zapas paliwa i oleju do pilarki oraz do pompy, kącik czystości, żeby ręce umyć, wyczyścić, plus pachołki.
Skrytka. Mhm. Mhm. Okej. Jasne. Idąc dalej.
W tylnej skrytce mamy przede wszystkim armaturę wodną, to węże, zapas węży W75 oraz pilarkę i skrzynkę z podręcznymi takimi sprzętami, kluczami, śrubokrętami.
Mhm. Okej. Dobra. Tył samochodu.
Tył samochodu, jak to mówią, serce całego samochodu, autopompa Rosenbauer, wydajność 2400 na minutę.
Mhm. Okej.
Oprócz tutaj jeszcze jest taki podręczny sprzęt, prądownica pianowa, siodełko.
Okej. Jasne.
W tylnej skrytce prawej, jak prawie we wszystkich, jest szybkie natarcie o długości 60 metrów, plus to armatura wodna, węże W52, prądownice, przełączniki, linka ratownicza.
Mhm. Dobra. I ostatnia skrytka.
I ostatnia skrytka, w tej skrytce znajduje się torba PSPR 1, pompa pływająca Niagara 1 i tu są wodery do działań takich powodziowych.
Mhm. Okej, i na dachu pewnie jakieś tłumice, jakieś węże ssawne, działko.
Na dachu są tłumice, drabiny nasadkowe, działko wodnopianowe i liny jakieś takie.
Super.
Tyle, dziękuję.
Jasne, dobra. Samochód drugi, czyli GBA Scania. Jeśli chodzi o kabinę, to pewnie podobnie 6 ratowników.
Tak, 6 ratowników.
Mhm.
W kabinie znajdują się radiostacje, cztery osobne stacje dla każdego ratownika, jak latarka.
Mhm.
Oprócz tego znajduje się tak jak kamera termowizyjna, mierniki różnego rodzaju, defibrylator, to co tak jest potrzebne i aparaty ODO.
4 sztuki, tak?
4 sztuki, tak, z maskami.
Okej, no to przejdźmy do zabudowy.
Pierwsza skrytka to jest, znajduje się u góry zestaw PSPR-1, to jest torba, szyny, deska, deska zwykła, deska podbierakowa.
Mhm.
Tu się znajduje opryskiwacz spalinowy, wentylator oddymiający, poduszki wysokiego ciśnienia, niskiego podnoszenia, agregat prądotwórczy i podręczny sprzęt taki jak łopaty, miotły, podręczny sprzęt burzący.
Okej. Mhm. Jasne. Dobra, dalej.
W drugiej skrytce znajduje się pompa szlamowa WT30X, gaśnice, tu jest sorbent i sintan do usuwania plam ropopochodnych. U góry się znajduje maszty oświetlenia z najaśnicami, a u góry taki drobny sprzęt ratowniczy.
Mhm. Okej.
Trzecia skrytka, no to jest armatura wodna przede wszystkim dominuje. Jest tutaj, znajduje się jeszcze kącik czystości, przełączniki, pompa zanurzeniowa elektryczna, smok, rozdzielacz, drugi smok do pompy szlamowej i prądownice.
Mhm. Dobra.
Samochodu, jak w każdym, jest autopompa, u góry zamontowany stojak hydrantowy, klucz do stojaka, prądownica Rambo Jet i na tylnej ścianie jeszcze są pachołki, stożki ostrzegawcze do oznakowania miejsca zdarzenia.
Mhm. Okej, dobra. Jasne.
Prawa skrytka tylna, szybkie natarcie 60 metrów, jak i z tamtej strony armatura wodna, węże 75-52, prądownice, u góry jest pompa pływająca Niagara 2, zestaw kominowy, lanca kominowa, na dole znajduje się zapas sintanu środkowego i wysysacz głębinowy inżektor.
Mhm. Mhm. Dobra, dalej.
Środkowa skrytka, no to tu się znajduje sprzęt do ratownictwa drogowego, to jest nożyce, rozpierak, cylinder rozpierający, węże, pompa hydrauliczna. U góry się znajdują podpory stabilizacyjne do samochodów, z tyłu jest parawan ochraniający i u góry w skrzynkach drobny sprzęt.
Mhm. Okej, i skrytka ostatnia.
Ostatnia skrytka tutaj, no to podręczny sprzęt burzący, to się znajduje na wysuwanym panelu.
Mhm.
Są tu nożyce do cięcia drutu, młoty, różne chuligan, różne łomy.
Okej.
Tak. Dalej znajdują się tutaj, tu się znajdują pilarki, dwie pilarki do drzewa, jedna pilarka do stalu i betonu. Na dole zapas paliwa do tych pilarek.
Mhm.
Tu są to są ochronniki na poduszki.
Na poduszkę.
Z tyłu są stabilizacyjne do stabilizacji samochodu, skrzynka narzędziowa, u góry zestaw do otwierania drzwi.
Mhm.
I tu są szlifierka kątowa, Później jest wkrętarko-wiertarka oraz piła szablasta i komplet kluczy nasadowych.
Mhm. Dobra, super. I jeśli chodzi o dach, pewnie podobne jakieś narzędzia.
Na dachu no to tak samo są łopaty, miotły, drabiny i nasadkowe, i D10W ratownicza, węże ssawne i tłumice.
Mhm. Dobra, jeszcze tak zapytamy ostatnie pytanko, jeśli chodzi o tą Scanię, jaki był koszt takiego pojazdu w przybliżeniu?
Ten koszt tego pojazdu to był 1 600 000 zł, tam z groszami, no nie wiem dokładnie chcę mówić, ale 1 600 000 był.
Mhm, okej. Okej, coś koło tego. Dobra, dzięki. I samochód trzeci, Volkswagen Crafter, jakbyś Marcin mógł mi ze dwa zdania na jego temat jeszcze powiedzieć.
Tak, pozyskaliśmy w 2023 roku Volkswagen Crafter, dwulitrowy silniczek. Służy nam ogólnie ten samochód do przewozu druhów podczas różnych świąt czy jakieś zabezpieczenia, ale również do przewozu pontonu.
Mhm.
Mamy na niego ogólnie do pontonu mamy zabudowany taki stojak fajny na silnik, żeby nie wozić, nie obciążać pontonu, żeby nam nie bujało.
Mhm, okej.
Dodatkowo jeszcze do przewozu agregatu prądotwórczego. Na przyczepie ciężkiej mamy też owy agregat. Ogólnie
Możemy otworzyć, pokazać.
samochód jest 9-osobowy, typowo bus.
Mhm.
Jakby się kiedyś coś rozwinęło, ewentualnie z dronami, jest jakiś tam pomysł, żeby jakiś tutaj telewizor do dowodzenia wrzucić.
Mhm. Jasne. Dobra.
Z tyłu mamy węża, bo ogólnie, no, zapomniałem dodać, służy on również do przewozu pomp szlamowych w przypadku jakichś tam powodzi, podtopień.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mamy węże, wąż ssawny też tutaj dorzucimy, jest miejsce na to wszystko.
Mhm.
W Tohatsu na zawody również mieści się, także jest no, bardzo potrzebny, fajny samochodzik, ogólnie taki bardziej techniczny niż bojowy, aczkolwiek bardzo się nam przydaje, jesteśmy z niego zadowoleni.
Się mieści, jasne. Mhm.
Ostatnio też się super sprawdził do przewozu sprzętu do firmy Szczęśniak, jak kończył nam karasować Scanię, także fajna sprawa.
Skanie. Okej, dobra.
Tutaj jeszcze zostały po warcie grobowej rzeczy do przewiezienia właśnie,
Mhm. Przy grobie. Jasna sprawa.
no tutaj.
Dobra, super, dziękuję Ci bardzo. W tym momencie, moi drodzy, kończymy powoli odcinek. Was standardowo zachęcam do zostawienia łapki w górę, do napisania komentarza i oczywiście widzimy się w następnych materiałach, które już niebawem. Pozdrowionka.